Się, że to boli.
Nie, nawet nie zgłaszał nam, że mu tam coś z tego ucha wycieka wcześniej, więc nie było sprawy ucha.
Nawet nie zgłaszał, że mu coś wycieka.
Dopiero potem właśnie 12 grudnia zaczęła się sprawa ucha. I była wizyta lekarska, na której pani doktor stwierdziła, że nie wymaga to pilnej interwencji laryngologa i wystawiła zwykłe skierowanie do poradni laryngologicznej.
Dopiero Bo dopiero po 12 grudnia. Dopiero po 12 grudnia, gdy wyszła sprawa. Pani doktor na wizycie stwierdziła, że nie jest to sprawa pilna, która wymaga natychmiastowej interwencji. I dała skierowanie do laryngologa, tak?
Zwykłe, bo czasami jest pilne.
I pilna, która wymaga natychmiastowej interwencji. I dała zwykłe skierowanie do laryngologa. Proszę.
Czy zna pan przyczyny częstych zachorowań Jakuba w waszym domu?
No tak, chodzenie do szkoły, kontakt z innymi dziećmi, przeziębionymi.
Kuba często choruje,
Znaczy to są jesienne przeziębienia.
bo ma kontakt z innymi dziećmi.
No. Przyjdzie wiosna, będą wiosenne przeziębienia.
Bo ma kontakt z innymi dziećmi, chodzi do szkoły. Są to zwykłe przeziębienia jesienne. Proszę.
Czy Jakub ma w pokoju ciepło?
Tak. Ma grzejnik działający
Kuba ma w pokoju działający grzejnik.
centralnego ogrzewania.
Żywca.
Co Kuba posiada w swoim pojedynczym pokoju?
Biurko, łóżko, szafę, piłkarzyki.